Witajcie kochani. Mam nadzieję, że jestem słyszany, że w tej formie jesteśmy w stanie razem spędzić te kilka chwil. I to jest taka niesamowita dla mnie sytuacja, bo można powiedzieć o tym, że coś wiem, coś rozumiemy, ale przychodzą takie momenty, kiedy nie wiemy i nie rozumiemy. Mam nadzieję, że mnie słychać dobrze i kiedy tak razem jesteśmy, możemy wziąć wdech i tak zanurzyć się w ciszę. Wdech do serca i zatrzymać się w tej ciszy serca, gdzie nie potrzebujemy czegokolwiek rozumieć. Pozwolić sobie na czas, pozwolić sobie na czas takiego spotkania z sobą w całości. Myślimy, że żeby coś tam ogarnąć, pojąć, rozumieć. I czasami nieraz ta potrzeba w nas jest tak silna, że blokuje w nas przepływ, by doświadczać tego, kim jesteśmy. Czasami chcemy wiedzieć, rozumieć, wyjaśniać i gdy przychodzi moment, kiedy nie rozumiemy, nie potrafimy czegoś wyjaśnić, może się budzić w nas takie coś, że kłócimy się z sobą. I to są takie chwile, gdzie możemy wziąć wdech do serca, zatrzymać się w tej ciszy serca, tak wyciszyć się z tego całego szumu wokół nas, potem wydech pozwalając sobie na zatrzymanie, pozwalając sobie na to, że nie muszę wszystkiego ogarniać, rozumieć wszystko, wszystko wyjaśniać, pozwolić sobie na czas takiego spotkania się z sobą w całości. I nie musisz być w tym spotkaniu zaradny. Nie musisz być. Możesz pozwolić sobie na bezradność. Tak jak teraz jesteśmy, każdy w swojej przestrzeni. Może to jest samotna przestrzeń? Może słuchasz tego z kimś? I wiemy dobrze, że całe nasze życie, choćby nie wiadomo jak było pełne spotkań, to, to jest tak, że w efekcie końcowym zatrzymujemy się i jesteśmy sami. Możemy wtedy wziąć wdech do serca, tak zatrzymać się w pauzie, położyć dłoń na sercu może, jak kto woli. I wobec tych wszystkich rzeczy, które się dzieją i napinają w nas i wokół nas, przywołać w sobie wdzięczność za każdą sytuację. Tak cudnie jest przywoływać wdzięczność, kiedy jesteśmy zaradni i ogarniamy tak wiele. A tak inaczej jest w nas, kiedy spotykamy się ze swoją bezradnością, słabością, nierozumieniem. I jedno i drugie potrzebuje być zauważone, utulone i potrzebujemy sobie przyzwolić na spotkanie się z jednym i z drugim. I kiedy bierzemy wdech do serca, całym sobą, całą swoją istotą bierzemy wdech do serca i to zatrzymanie poza słowami, zatrzymanie, które budzi w tym sercu światło.
takiej samoświadomości, że jestem. Z każdym wdechem i wydechem zaczynamy jeszcze lepiej, klarowniej widzieć życie wokół nas. Przede wszystkim to życie w nas. I widzimy, że w zaufaniu jest coś tak oczywistego dla nas. Ilekroć próbujemy tym naszym wąskim spojrzeniem ogarnąć rzeczywistość, ogarnąć rzeczywistość, zrozumieć ją, poukładać po swojemu, to często życie nas prowadzi do tego, że spotykamy się z bezradnością. Chcemy coś układać, chcielibyśmy, by coś było jakieś, a to się układa w tak zaskakujący sposób, że czasami nieraz kłócimy się z tym. A po czasie spoglądamy na to z wdzięcznością, taką miłością i takim zrozumieniem, że to wszystko wydarza się w takiej harmonii. Wszystko uczy nas kochać, akceptować, uczy nas zaufania, szacunku. To jest droga każdego z nas. Odkrywania tych jakości w takiej szczerości, w takim spojrzeniu sobie w oczy, w takim przepływie, w takim przyjęciu siebie w całości. I to spojrzenie sobie w oczy przynosi nam ulgę, która jest tak pełna akceptacji, zrozumienia. Bo wiemy, że ile możemy się kłócić z sobą, z tym, że chcemy wszystko ogarniać, kontrolować, a kiedy przyzwolimy sobie na czas takiego objęcia siebie we wszystkich odsłonach, to uwalnia coś, co jest pełne świ- świadomości, mocy tego, kim jesteśmy. I kiedy teraz tak jesteśmy w tym naszym kręgu, bo to już takie oczywiste, że przybywamy z różnych miejsc, tych fizycznych i niefizycznych, i jesteśmy, tworząc krąg.
Krąg serca, gdzie oddech jest tym, co tworzymy. To jest ta świadomość tego, kim jesteśmy na tej ziemi. Odkrywamy wspólnie się, wspierając, inspirując. A oddech to coś tak fundamentalnego, takiego esencjonalnego, jest jak, jak pokarm, gdzie odkrywamy w tej pauzie, w tym całym świadomym przyjmowaniu i dawaniu, to, co jest takie esencjonalne. To, że każdy z nas dba o swój ogród serca, wybierając uwagą. Kochani, tak jesteśmy w tym kręgu, który jest w potencjale wszystkiego. Bo kiedy tak zatrzymujemy się, to to jest zatrzymanie, gdzie zostawiamy wszelkie myśli o, o braku, o niedoskonałości jakiejś, o czymś, te wszystkie opowieści, które mówią, że coś, coś jest nie tak, a coś powinno być inne. Zatrzymujemy się w tej przestrzeni serca, by pozwolić na to, by to światło płynące z naszych serc poprzez świadomy wdech, pauzę, wydech, by to światło rozświetlało wibracją nasze życie. I to prowadzi do tego, że rozbudza się nasza świadomość. Im bardziej zanurzamy się w tej pauzie, im bardziej zanurzamy się w swe serca, to tym bardziej budzi się ta nasza świadomość tego, kim jesteśmy. I zaczynamy widzieć rzeczy takimi, jakimi są. I nie ma rzeczy wybrakowanej, nie ma rzeczy jakiejś zmierzonej w taki czy inny sposób, że czegoś jej brakuje. To wszystko wydarza się w harmonii. I nasz umysł tego nie pojmuje. Nie pojmuje tego, bo umysł chce wszystko dzielić, układać i ocenia, wartościuje.
A to jest taki czas, byśmy spojrzeli sobie w oczy tego, co się przejawia wokół nas, w nas. Spojrzeli z taką wdzięcznością, akceptacją, że wszystko wydarzy się i ma swoją mądrość. Rozumem tego nie ogarniemy, ale kiedy sercem na to spojrzymy, to dostrzegamy, że w tak wielu sprawach, które się wydarzają, a które są trudne, w tak wielu napięciach, jest coś, co budzi w reakcji naszej, ludzi wokół nas, budzi coś, co pozwala nam transformować się w tym, kim jesteśmy, uwalniać się, oczyszczać się. Czasami te nasze różne przekonania nas tak krępują. Mówią nam o braku. Mówią nam o tym, że potrzebujemy coś zmieniać. Zaczynamy się siłować z rzeczywistością, walczyć z nią, by ją zmieniać. Aż w pewnym momencie tak symbolicznie wręcz upadamy na kolana w bezradności i budzi się w nas zaufanie, bo tak często próbowaliśmy ogarnąć tym swoim wąskim myśleniem rzeczy, które są wokół nas. Ogarnąć i naprawiać, aż przychodzi ten moment przyzwolenia, zrozumienia, akceptacji, zaufania, że już nie chcemy walczyć z rzeczywistością. Nie chcemy zmieniać jej, bo głęboko w nas budzi się ta świadomość, odkrywamy, że zmiana pochodzi z naszego wnętrza, z tego, jak my zadbamy o nasz ogród serca, jak my wibrujemy, czym emanujemy, gdy robimy wydech. Co było w tym ogrodzie naszych serc?
Jak jesteśmy teraz w tym kręgu, możemy sobie to przypominać poprzez obecność, wzajemnie się przeglądając. Kiedy bierzemy wdech do serca, możemy spojrzeć na nasze życie, w jakich myślach ugrzęźliśmy, w jakich myślach my się plączemy, zmagamy, a może w lęku tkwimy, bojąc się straty czegoś, do czego się przywiązaliśmy. A świadomość budzi się i widzi, że nie możemy nic stracić, gdyż jesteśmy istotami w swej esencji wiecznymi. Jesteśmy miłością. I to może pięknie brzmi, ale kiedy spojrzymy na te wszystkie ulotności i te próby zatrzymania tego, co jest ulotne, nagle zdajemy sobie sprawę, że to są te wszystkie działania nasze, które powodują cierpienie. Próbujemy zatrzymać coś, co jest zmienne, ulotne. I wtedy możemy sobie pozwolić na to, by zobaczyć, dostrzegać, budzić się w widzeniu tego, co jest tak naprawdę najważniejsze w naszym życiu. Że te jakości jak kochanie bez warunków, taka akceptacja, przy, przyjęcie swych cieni, przytulenie siebie, taki wewnętrzny uśmiech wdzięczności, pełen zaufania i wiele innych. To są jakości, które tak naprawdę są ponad wszystkim. I choćbyśmy wszystko gdzieś tam stracili z rzeczy, które są tylko na chwilę, to tak naprawdę te jakości, one określają to, kim naprawdę jesteśmy. A to się przejawia w stosunku do ludzi, których spotykamy na tej ziemi. Dlatego gdy bierzemy wdech do serca, widząc tą ziemię przed sobą, to jest nasze życie. To, co jest wokół nas.
Otulamy tą jakością swoich serc, w tym swoim uświadomieniu, każdo, każdy przejaw życia, każdą spotkaną osobę. Kochamy. I wiemy dobrze, że to zaczyna się od tego ukochania siebie. I tak często, tak wiele o tym mówimy, ale wiemy o tym, że przypominając sobie to tak często, my po prostu jeszcze bardziej wzmacniamy się, osadzamy tym, kim jesteśmy, by już nie być miotanymi różnymi emocjami, myślami, które tak naprawdę nas krępują, ściskają. Jest to czas, by wzajemnie sobie to przypominać i wzajemnie się wspierać, pielęgnując te najpiękniejsze wibracje, które płyną z naszych serc, te jakości, które widzą w drugiej osobie brata, siostrę, rodzinę. I choćby to były różnego rodzaju istoty, które pochodzą z różnych światów, mniej przyjaznych, to to wszystko pochodzi z jednego źródła. Tym źródłem jest życie, które tak bardzo się przejawia i w tym życiu, w tym przejawieniu jest to coś tak bardzo ważnego, że zawsze wszystko się równoważy, harmonizuje, transformuje, gdy spojrzymy sercem na to w zaufaniu, w takiej lekkości, bez przywiązań do tych rzeczy, które są ulotne. O kochani, sam to mówiąc, tak głęboko we mnie się coś cudownego otwiera, cieszy, harmonizuje i tak głęboko uśmiecha, bo wiem, kim jestem. I z każdym wdechem możemy sobie właśnie to uświadamiać. Jesteśmy gwiezdną rodziną, gwiezdnymi wędrowcami, którzy przybyli na tą ziemię, by się wzajemnie wspierając, wzajemnie współpracując, kreować, rozświetlać tą ziemię. Każdym spojrzeniem, każdym gestem.
Prawdzie płynącej z naszych serc. Nie w tych myślach, które nas krępują i ograniczają i tak często mówią nam, że coś nam brakuje, coś jest nie tak. Ale z tej przestrzeni serca, w tym zaufaniu i dostrzeganiu, że wszystko dzieje się i ma swoją mądrość, my po prostu wiemy i wibrujemy miłością, tworząc każdy dzień na nowo, obejmując siebie w niemocy, w bezradności, a zarazem w zaradności, w mocy, w całości, bo wiemy, że w takim objęciu siebie jest wszystko, jest moc. To coś prawdziwego, co jest miłością. Tak więc, kiedy tak spoglądamy na siebie, transformujemy się. Te wszystkie programy się transformują. To, co nas krępuje, uwalnia. Gdy za każdym razem, z każdym wdechem i wydechem obejmujemy siebie w całości. To jest tak ważne. Tak ważne. Możemy sobie zrobić taki gest, tak jak tutaj jesteśmy, dotknąć siebie, przytulić, objąć samemu siebie. W akceptacji, w takiej wdzięczności, że jesteśmy w tych ciałach, przejawiamy się. One mają swoje wyzwania, swoje ograniczenia, ale fakt, że żyjemy, że jesteśmy, to jest cud. I fakt tego, i to, że możemy wybierać myśl każdą, wzmacniać ją uczuciem, to jest cud we wszystkim. Kochani, jesteśmy cudem, który budzi się, który się przebudza, gdzie świadomością obejmujemy tak wiele rzeczy i przez to my rozkwitamy wibracyjnie, rozświetlamy tą ziemię.
bo jesteśmy dla siebie nawzajem. Poprzez te swoje ograniczenia i doświadczenia stajemy przed sobą wręcz nadzy, bo już nie ma co ukryć, nie ma co gmatwać. Stanięcie w prawdzie swojej jest potężną mocą każdego z nas, bez kompromisu. Stanięcie w swojej prawdzie, w tej harmonii między słowem, myślą, uczuciem, ciałem, to wszystko w harmonii czyni nas prawdziwymi, szczerymi, otwartymi, odważnymi. Tym się budzi moc tego, kim jesteśmy. Bez lęku, że coś możemy stracić, bo nic nie możemy stracić. A jeżeli coś się traci, to to jest ulotne, bo my w swojej esencji jesteśmy dziećmi Boga. To źródło życia przejawia się przez nas. Kochani, tymi różnymi myślami, biorąc wdech do serca, w tym zatrzymaniu, a potem wydech, kochajmy. Kochajmy, zaczynając siebie, przede wszystkim siebie i emanujmy tą jakością tej miłości, tego ukochania, przyjęcia siebie w całości, emanujmy tym na innych, dając pierw to sobie. Ktoś może powie, to nie jest łatwe. Czasami bywa trudne, ale z każdym dniem, z każdym uważnym, świadomym wdechem i wydechem staje się łatwiejsze. Zapewniam cię. Kiedy zasadzamy w naszych ogrodach te myśli o akceptacji, zaufaniu. Kochani, dziękuję wam bardzo. Niech ten czas będzie tą inspiracją, byśmy mogli wzrastać, rozszerzać się w tym świadomym swoim życiu, gdzie objawia się to, kim jesteśmy, miłością.
życiem. Najlepszego dla Was. Dziękuję Wam bardzo. Kocham.